Witam Państwa w tej pięknej scenerii na drugich zajęciach z przedmiotu Planowanie i zarządzanie strategiczne, a biznesplan. Dzisiejsze zajęcia będą poświęcone zagadnieniom zarządzania strategicznego. Zarządzanie strategiczne to najkrócej rzecz ujmując określenie celów i zadań dla firmy w długim okresie czasu. Choć samo słowo długim nabiera dzisiaj zupełnie innego wymiaru. Na dzisiejszych zajęciach zajmiemy się w szczególności zagadnieniami takimi jak istota strategii i zarządzania strategicznego. Przedstawimy różne koncepcje zarządzania strategicznego, takie jak podejście planistyczne, ewolucyjne, pozycjonowania oraz podejście zasobowe. Przedstawimy etapy tworzenia i realizacji strategii, a na koniec zajmiemy się metodami analizy oraz przedstawimy narzędzia budowania strategii biznesowej. Zajmiemy się w szczególności kluczowymi obszarami badania i analizy strategicznej oraz analizą mikro i makro otoczenia organizacji. Do podstawowych funkcji zarządzania strategicznego można zaliczyć badanie otoczenia bliższego i dalszego organizacji, planowanie i prognozowanie kierunków zmian i dalszego rozwoju firmy, analiza potencjalnych możliwości wewnętrznych i zewnętrznych organizacji oraz rozwijanie własnego potencjału. Zanim jednak pojawiła się koncepcja zarządzania strategicznego, metody organizacji zarządzania ewoluowały i zmieniały się od zarządzania przedsiębiorstwem, gdzie było podejście funkcjonalne oraz instytucjonalne, poprzez planowanie długookresowe, planowanie i kontrolę strategiczną, aż do dzisiejszego zarządzania strategicznego. Na rozwój dzisiejszych koncepcji zarządzania strategicznego miały wpływ procesy zewnętrzne, do których można zaliczyć procesy globalizacji, destabilizacja i konieczność działania w turbulentnym otoczeniu, wzrost znaczenia wiedzy w gospodarce, zmiany strukturalne, procesy industrialne oraz stosowanie nowych technologii teleinformatycznych.
Drugi rodzaj procesów, które miały wpływ na dzisiejszą formę zarządzania strategicznego, to procesy wewnętrzne, do których można zaliczyć dywersyfikację obszarów działania przedsiębiorstw, tendencję do restrukturyzacji, rozwój procesów innowacyjnych oraz procesy decentralizacji zarządzania. Zacznijmy od rzeczy najbardziej oczywistych. Czy zastanawialiście się Państwo, co w ogóle oznacza słowa strategia i czym jest strategia? Po co i kiedy należy tworzyć strategię? Dlaczego niektóre firmy osiągają fantastyczne rezultaty, nie mając w ogóle strategii biznesowej, a inne tworzą wspaniałe strategie biznesowe, których nie potrafią zastosować w praktyce lub nie osiągają zamierzonych rezultatów? Zajmijmy się na początek tymi kwestiami. Otóż słowo strategia, podobnie jak wiele innych słów i całych koncepcji społeczno-gospodarczych, pochodzi ze starożytnej Grecji. Strategia oznacza sztukę dowodzenia. Podobnie jak dowódcy wojskowi kiedyś, tak teraz menadżerowie zajmują się wyznaczaniem celów biznesowych, organizowaniem koncepcji działania, motywowaniem i przewodzeniem w swojej organizacji, a w końcu kontrolą i monitorowaniem. Sztuka zarządzania, podobnie jak kiedyś sztuka dowodzenia, to umiejętność osiągania założonych celów strategicznych przy pomocy dostępnych zasobów. Strategia oznacza zatem całokształt działań podejmowanych przez kierownictwo firmy zmierzających do osiągnięcia zamierzonych celów strategicznych. Można krótko powiedzieć, że strategia jest drogą do zamierzonego celu. Z punktu widzenia czasowego cele biznesowe mogą być krótkoterminowe lub długoterminowe. Jeśli jakaś firma osiągnęła założone cele biznesowe i przyniosła swoim interesariuszom oczekiwane przez nich wartości, to znaczy, że zaplanowała i zrealizowała skuteczną strategię biznesową. Pojęcie strategia było różnie pojmowane. Na przykład Chandler w 1962 roku powiedział, że strategia wyraża cele długoterminowe przedsiębiorstwa odpowiadające generalnym kierunkom działania, a także przedstawia alokację zasobów, jakie są niezbędne do realizacji przyjętych celów. Glegg w roku 1980 zdefiniował strategię jako nadrzędny i zintegrowany plan określający korzyści firmy w związku z oczekiwaniami i wyzwaniami otoczenia. Wert i Page oraz Kroll w roku 1992 odnieśli strategię do planowanych i uzyskiwanych efektów ekonomicznych w konfrontacji z założeniami, to jest z misją i celami biznesowymi przedsiębiorstwa. Natomiast Griffin w roku 1996 powiedział, że dobrze pomyślana strategia koncentruje się na czterech podstawowych czynnikach: zasięgu strategii, zespole rynków, na których firma będzie konkurować, Dystrybucji zasobów, sposobie, w jaki organizacja rozdziela swe zasoby pomiędzy różne zastosowania, wyróżniającej kompetencji, tym, co organizacja robi szczególnie dobrze, synergii, sposobie, w jaki różne dziedziny działalności firmy uzupełniają się lub wspomagają. W ostatnim prezentowanym podejściu Stoner, Freeman i Gilbert w roku 1997 pojmowali strategię jako szeroki program wytyczenia i osiągania celów organizacji, będący reakcją firmy na oddziaływanie jej otoczenia. Podsumowując, najkrócej strategię można zdefiniować jako projekt działania określający główne cele organizacji i sposoby ich osiągnięcia. Sami Państwo przyznajcie, jak tutaj jest pięknie. Zarządzanie strategiczne jest stosunkowo młodą dziedziną wiedzy. Pierwsze koncepcje powstawały w latach 60. XX wieku. Ścierały się różne koncepcje i szkoły strategicznego zarządzania. Do podstawowych możemy zaliczyć podejście planistyczne, ewolucyjne, pozycjonowania oraz podejście zasobowe. Podejście planistyczne, zwane również podejściem celowym lub planowym, jest reprezentowane przez Igora Ansoffa i Alfreda Chandlera. Ujęcie to koncentruje się na planowaniu długookresowym w celu osiągnięcia tzw. dopasowania pomiędzy strategią danej organizacji a jej otoczeniem. Główną zaletą takiego usystematyzowanego planowania jest ujęcie skomplikowanych informacji w formie struktur, zdefiniowanie i skupienie się na celach działalności, ustanowienie narzędzi kontroli i określenie celów, co umożliwi pomiar wyników. Istnieje jednak duże ryzyko związane z tym formalnym, planistycznym podejściem. Otoczenie organizacji może być w dużym stopniu chaotyczne, zmienne i skomplikowane. Informacje, na których oparte jest planowanie, mogą być w konsekwencji niepewne, niepełne i częstokroć spóźnione. Przyjmowanie ściśle zdefiniowanych planów na podstawie niekompletnych informacji może w efekcie prowadzić do błędnego podejmowania decyzji. Podejście ewolucyjne, zwane również podejściem uczącym się, jest reprezentowane przez Henry Mintzberga. Złożoność i dynamika współczesnych organizacji, a zwłaszcza otoczenia sprawia, że strategia wyłania się i rozwija stopniowo wraz z upływem czasu. Wiele organizacji stale adaptuje swoje strategie do zmieniających się okoliczności. Zatem strategia jest połączeniem planów celowych i bieżących korekt w czasie.
Może występować duża różnica pomiędzy strategią planowaną lub zamierzoną, a strategią, która jest faktycznie realizowana przez firmę. Z tego powodu logiczne jest połączenie planowania i stopniowego dostosowywania, czyli weryfikacji planów. Koncepcja koncentruje się na złożoności i dynamice współczesnych organizacji, co sprawia, że strategia będzie wyłaniać się i rozwijać wraz z upływem czasu. Wiele organizacji stale adaptuje swoje strategie, tak zwany wyjściowy model, do zmieniających się okoliczności. Podejście pozycjonowania to trzecia szkoła strategiczna. Głównym twórcą tej koncepcji jest Michael Porter z Harvard Business School, którego poglądy zdominowały zarządzanie strategiczne w latach 80. XX wieku. Istotą tej koncepcji jest podejście analityczne, przeprowadzenie analizy sektora metodą pięciu sił Portera oraz analizy łańcucha wartości. Koncepcja ta koncentruje się na otoczeniu, w którym działa firma, a nie na jej zasobach. Wreszcie czwarta koncepcja to podejście zasobowe. Szkoła ta zdominowała myślenie strategiczne w latach 90. XX wieku, a jej przedstawicielami byli Hamela i Paherada. Podejście zasobowe podkreśla nie wagę pozycji organizacji w odniesieniu do swego sektora, ale sposób, w jaki zarządza ona swoimi zasobami w celu rozwoju kluczowych kompetencji i zdolności wyróżniających. Przewaga konkurencyjna bardziej zależy od zachowania organizacji niż od jej otoczenia konkurencyjnego. Podejście zasobowe do strategii koncentruje się bardziej na samym przedsiębiorstwie niż na sektorze jako podstawowym źródle przewagi konkurencyjnej. Przedsiębiorstwa uzyskują efekty ekonomiczne w wyniku posiadania cech, które je szczególnie wyróżniają, co czyni ich lepszymi od konkurentów. Te szczególne, unikatowe cechy są nazywane kluczowymi kompetencjami lub umiejętnościami wyróżniającymi. Ogólnie biorąc, kluczowe kompetencje to umiejętności wyróżniające, np. nowe technologie teleinformatyczne, wiedza czy reputacja firmy. Powinny one być wyjątkowo trudne do skopiowania. Krzysztof Obój definiuje strategię w następujący sposób. W ostatecznym rozrachunku dobra strategia jest inteligentnym, bezkompromisowym wyborem. Ma doprowadzić do maksymalnego wykorzystania zasobów firmy oraz eksploatować otoczenie. W przypadku opracowania strategii należy dbać o spójność wyborów. Całą firmę trzeba dopasować do rynku, które zamierzamy obsługiwać, poprzez politykę finansową, koszty, sposób zarządzania ludźmi, technologię produkcji czy źródła zaopatrzenia.
Poprzez badania oraz rozwój firmy następuje wybór strategii biznesowej. Należy zbadać obszary funkcjonalne takie jak marketing, polityka finansowa, koszty, sposób zarządzania ludźmi, techniki produkcji i inne. Istnieje wiele koncepcji etapów tworzenia i realizacji strategii biznesowej. Według Association of Management Consulting Firm Making Strategy istnieją cztery etapy tworzenia i realizacji strategii. Poznanie swojego przedsiębiorstwa i sytuacji wyjściowej, czyli otoczenia, rodzajów działalności, organizacji, środków materialnych, finansowych i ludzkich, konkurencji oraz podstawowych atutów. Rozstrzygnięcie, dokąd przedsiębiorstwo chce zmierzać, jakie rodzaje działalności zamierza prowadzić, kontynuacja, koncentracja czy dywersyfikacja, jakie dostrzega szanse, nowe produkty, usługi, jak definiuje swoich klientów, jakie wartości chce rozwijać, jakie atuty konkurencyjne zamierza wykorzystać, jaki wizerunek zamierza kreować. Myślenie i wybranie sposobu realizacji określonych celów strategicznych, czyli rozwój technologii, innowacji, metod marketingowych, systemu organizacji sprzedaży, środków, inwestycji, terminów, talentów, wiedzy, partnerów, fuzji i przejęć, formy organizacyjnej, poziomu ryzyka. Realizacja strategii, czyli jak od decyzji przejść do działania zbiorowego, jaką metodę przyjąć przy opracowaniu i realizacji strategii, określenie etapów realizacji strategii, hierarchia ważności. Można również znaleźć podejście, w którym występują trzy etapy procesu zarządzania strategicznego. Analiza strategiczna, która obejmuje diagnozę organizacji, pozycja firmy na rynku, kluczowe obszary działania, mocne i słabe strony, ocenę otoczenia organizacji, makrootoczenie, siły konkurencyjne, szanse i zagrożenia, określenie i ocenę pozycji strategicznej przedsiębiorstwa. Planowanie strategiczne to rozważenie opcji strategicznych, wariantów działań dotyczących tempa i kierunków wzrostu firmy, sposobu prowadzenia walki konkurencyjnej, podziału środków finansowych na poszczególne przedsięwzięcia, produkty i rynki. Analiza strategiczna to proces decyzyjny dotyczący inwestycji, marketingu, struktury organizacyjnej, struktur wewnętrznych, finansów, którego celem jest stworzenie warunków do realizacji wybranego wariantu strategii i kontrola przebiegu jego realizacji.
Jednak niezależnie od przyjętej ilości etapów realizacji strategii, trzeba sobie zadać jedno podstawowe pytanie. Czy firma zna siebie i ekosystem, w którym działa? I czy potrafi zidentyfikować trendy mające wpływ na sposób jej działania oraz konkurowania na rynku? Kluczowe obszary analizy i zarządzania przedsiębiorstwa to samo przedsiębiorstwo, jej potencjał, zasoby strategiczne oraz otoczenie bliższe, czyli mikrootoczenie, gdzie należy uwzględnić klientów, dostawców oraz firmy konkurencyjne, istniejące i potencjalnie mogące wejść na rynek, oraz otoczenie zewnętrzne, dalsze, nazywane makrootoczeniem, gdzie należy uwzględnić uwarunkowania ekonomiczne, polityczne, społeczne, technologiczne oraz międzynarodowe, prawne i demograficzne. Makrootoczenie tworzy szanse i zagrożenia dla funkcjonowania każdej organizacji. Składa się z segmentów ekonomicznego, politycznego, technologicznego, społecznego, demograficznego, międzynarodowego, w których można określić i zbadać trendy i zależności między nimi. Przedsiębiorstwo, otoczenie konkurencyjne, makrootoczenie. Analiza otoczenia dalszego zakłada badanie zjawisk takich jak stopa inflacji, stopa bezrobocia, tendencje rynkowe płac i cen, kursy walut, stopa oprocentowania kredytów, koszt energii i paliw, stopa wzrostu PKB i siła nabywcza ludności. Stosowane w tym zakresie metody to metody bezscenariuszowe, takie jak analiza PEST lub PESTLE, eksploracja trendu, metoda delficka, narzędzie QUEST, analiza luki strategicznej. Metody scenariuszowe, takie jak scenariusze możliwych zdarzeń, scenariusze symulacyjne, scenariusze stanów otoczenia. Analiza mikrootoczenia zakłada badanie firm konkurencyjnych i całego sektora, w którym działa firma. Pozwala ocenić bliższe otoczenie firmy, przewidzieć przyszłe zachowania konkurencji oraz rozwój sektora, tworzy układ szans i zagrożeń dla badanej firmy, daje podstawy do określenia krótko- i długoterminowych celów przedsiębiorstwa. Stosowane w tym zakresie metody to analiza pięciu sił Portera, punktowa ocena atrakcyjności sektora, mapa grup strategicznych, krzywa doświadczeń. Trzecim kluczowym obszarem badania i analizy jest potencjał strategiczny samej firmy. Stosowane w tym zakresie metody to analiza kluczowych czynników sukcesu, analiza łańcucha wartości, benchmarking, analiza profili konkurencyjnych, cykl życia produktu i życia technologii oraz metody portfelowe takie jak macierz BCG, portfel technologiczny.
W obszarze badania potencjału strategicznego samej firmy można również dokonać analizy pozycji strategicznej. Stosowane w tym zakresie metody to metody portfelowe, macierz McKinsey'a, macierz Hofera, ADL oraz analiza SWOT lub odwrócona analiza TOWS oraz analiza SPACE. Nie będziemy tutaj omawiać wszystkich przedstawionych przed chwilą metod analizy i narzędzi budowania strategii biznesowej, gdyż nie jest to głównym tematem naszego kursu. Jednak korzystając z okazji, chciałem zachęcić Państwa do korzystania z literatury sugerowanej w sylabusie, zarówno w tej obowiązkowej, jak i fakultatywnej. Dziękuję Państwu za udział w dzisiejszych zajęciach. Chciałem przypomnieć, że efektywna realizacja naszego programu zakłada systematyczne przygotowanie się do zajęć przy wykorzystaniu literatury obowiązkowej oraz literatury fakultatywnej, którą znajdziecie Państwo w sylabusie.